Dzień dobry kochani, dzisiaj jest istne szaleństwo, ponieważ stwierdziłam, że zrobię sobie dzień wolny i pójdę na łowy do lumpeksu. Umówiłam się z Klaudią Cukier Puder, ponieważ ostatnio mieliśmy swój pierwszy raz taki wspólny w lumpeksach i stwierdziłam, że Klaudia jest świetnym kompanem do właśnie takich łowów, jest w tym świetna. Nie z każdym można, wiecie, nie z każdym się da po prostu, nie z każdym jest ta chemia i chęć łowów tych perełek. Tak jak nie z każdym się da chodzić do kina na przykład. Ja nie potrafię z każdym pójść do kina, bo denerwują mnie zachowania ludzkie po prostu w tym kinie i ja sobie tak znalazłam właśnie świetną towarzyszkę na zakupy lumpeksowe, ale jest dzisiaj minus 18 stopni w Warszawie, więc ja nie wiem, jak to ogarniemy, chociaż stwierdziłam, że może to jest taki plus, że niewiele jest tak szalonych ludzi, którzy wybiorą się na zakupy właśnie i taki spacer po wielu lumpeksach w taką pogodę, więc może dzisiaj właśnie znajdziemy rewelacyjne perełki dzięki temu. Jeżeli chodzi o moje włosy, to staram się je uczesać, ale nie rozmawiajmy może na ten temat. Po prostu założę grubą czapkę, szalik, w ogóle się ubiorę grubo, bo już muszę zaraz wychodzić. Mam na sobie leginsy z wełny merynosa i mam nadzieję, że mi tyłek nie odmarznie. Dojechałam na miejsce spotkania. Karetka akurat jedzie. Ale absolutnie nie jest źle. Myślałam, że będzie taki mróz, że od razu tutaj sople będą mi <laughs> wisieć z tej mojej maski. Ale nie, jest w porządku, więc poczekam na Klaudię, bo obie miałyśmy problem z transportem, żeby zamówić chyba przez oblodzone drogi, nie wiem. No, ale jest już w drodze, więc czekam na nią i idziemy na łowy. Dzisiaj będziemy łowić na Puławskiej. Jest to jedna z takich dużych dróg w Warszawie. Tutaj jest chyba jakiś plac Unii. No i pójdziemy tutaj wzdłuż tej ulicy, bo jest kilka lumpeksów. Zobaczymy, które są otwarte. I tak chyba tutaj już naprzeciwko. <laughs> Tutaj naprzeciwko jest pierwszy lumpeks. Śmieję, bo pan się schylił, żeby nie wchodzić w kadr. Tutaj idziemy, a później będziemy spacerować, spacerować i zobaczymy, czy coś nam się uda upolować. Jeśli dziwi was, że tak swobodnie sobie idę po ulicy w Warszawie i sobie nagrywam, to jest takie normalne, nikt nie zwraca na mnie uwagi, <laughs> a jak ktoś zwraca, to pozytywnie, tak normalnie, wiecie, bez żadnych spin, nikt na mnie nie patrzy na jakiegoś dziwoląga, który gada do siebie. Więc fajnie, czuję się całkowicie swobodnie gadając do kamery tutaj. O, już jednak czuję, że ręka mi zamarza, słuchajcie, chowam aparat i poczekam. Poczekam, a jak nie, to się schowam. Tutaj jest Super-Pharm, więc nie mogę wejść, bo jest godzina dla seniorów, ale zaraz obok jest apteka, a tam no, chyba mi wpuszczą, nie?
Halo? Ty... <laughs> Prawie bym cię nie poznała. Patrzcie na to, Klaudia ma szron na rzęsach.
Ja mogłabym dzisiaj tutorial zrobić mrożonego makijażu.
Mam nadzieję, że to widać, ale normalnie szron.
Makijaż w mrożonkach. Właśnie tak idę i czuję, że rzęsy mi przymarzają do szalika. <laughs> I musiałam go przesunąć trochę.
Mi zamarza za to broda. Uff, jakie mam rumieńce. I to nie jest z makijażu, słuchajcie, chociaż pomalowałam się dzisiaj.
No.
Tusz wodoodporny, bo przewidziałam sytuację, że może być ciężko.
O.
Tylko maluję się, bo wychodzę na miasto.
Na miasto.
Wracamy się do tego pierwszego Ciucholandu, bo tam zmieniono godzinę, nakleili karteczkę, że od 11. Przeszliśmy trochę dalej, żeby pójść do następnego, a tam nagle zamiast Ciucholandu jest chyba Żabka czy Carrefour Express.
Carrefour, no.
Tak, więc wracamy się. I muszę już schować rękę, bo mi zamarza. <laughs> Winyle i ubrania. Klaudia już puszuje. Ja zaczynam. Myślę nad zakupem tego płaszczyka, bo naprawdę ma ładne kolory. Plus myślę o związaniu się tutaj paskiem i zrobieniem stylizacji pewnej. Ale zobaczę, ile on wyjdzie, słuchajcie. Bo nie jestem pewna. Nie ma żadnej metki niestety. Tak jakby czuję wełnę, ale nie do końca, że jest tutaj jakaś mieszanka czegoś. Nie wiem. Nie wiem, czego jeszcze wezmę. No i kupiłam ten płaszczyk, no. Kupiłam. Ale troszkę jeszcze się utargowało. Troszkę mi pani da zniżkę, bo jak mniej boli.
Mniej boli.
Jak usłyszałam 62 zł, mówię nie, nie. Mam dużo płaszczyków. Pewnie bym wykorzystała do zdjęć i tak dalej, ale nie, wiecie, no 60 zł za wełniany płaszcz to nie jest dużo. Ale jak się kupuje w lumpeksie, to ma się inny przelicznik cenowy. To już jest co innego, wiecie, więc...
Dokładnie, chociaż ja dzisiaj się złamałam.
Ale to jest perełka prawdziwa.
Ja kupiłam taki piękny sweter, ale za 89 zł, ale był wart tych pieniędzy.
Bo był w komisie, słuchajcie, tutaj w tym pierwszym, który wam pokazywałam z ulicy, jest komis i tam chyba można oddawać swoje takie, wiecie, lepsze rzeczy, które wyceniają. Tak mi się wydaje, no bo komis samy z nazwy, że coś zostawiasz, nie?
Tak, tak, tak.
No więc tak, naprawdę przepiękny, więc on jest <laughs> warty o wiele więcej.
Może pokażemy później. Oczka mi się zaświeciły od razu. <laughs>
I tak za takiego byś nie zapłaciła, wiesz, w sklepie mniej zdecydowanie, o wiele więcej.
No. Nie, na pewno. O wiele więcej bym zapłaciła.
A to jest perełka vintage, więc jest super. Zamarza mi już ręka. Tak informacyjnie idziemy dalej i szukamy kolejnego. Mam nadzieję, że przetrwały, bo jak widzieliśmy, ten jeden już się zamknął, już się przebranżowił. Więc pójdziemy. Tutaj jest kilka, więc oby się udało jeszcze do jakiegoś trafić.
Jest, słuchajcie, jest nadzieja, że będzie kolejny, tylko czy on będzie otwarty. Tutaj macie Olesińską ulicę. Często pytacie o namiary. 35 zł cena dnia. Wyprzedaż. Jest otwarte? Wygląda na to, że tak, tak, proszę Państwa. No i jesteśmy po łowach i mamy nadzieję, że Miał Cafe jest czynne, bo chyba na stronie była informacja, że można.
Ale tutaj głucho.
Jest ciemno. Ale zaraz zobaczymy, czy da się tam wejść. Tak niewiele nam się udało kupić, a już jesteśmy zmarznięte, więc zobaczmy. Zobaczmy. Słuchajcie, wróciliśmy. No niestety kocia kawiarnia zamknięta, no tylko na wynos, wiadomo, ale nie można było wejść się przywitać z kociakami tam dopiero od 14, więc postanowiłyśmy po prostu pójść do mnie i napić się herbatki. No i tak sobie siedzimy w domu. I Klaudia teraz ogląda swój sweterek.
Zobaczcie, jakie cudo.
Okej, wiesz, co jest pod światło i nie za bardzo widać.
To może tu się przez prezentację produktu.
O, przepiękny, naprawdę jest tak cudowny.
Jaki ma skład wełna.
Materiał jest piękny i widać, że to jest po prostu ręczna robota. Nie ma nawet żadnej metki vintage.
Także ułowy udane.
Bardzo, bardzo gratuluję Ci tych zakupów. A tutaj macie jednego smerfa, który łobuzuje dzisiaj bardzo. I Stefanii, która pilnuje moich łowów. Blop. Nie wiem, czy Wam mówiłam wcześniej na tym vlogu, nie pamiętam, czy to nagrywam, ale kupiłam ten płaszczyk, więc go zaraz Wam pokażę. I to jest w sumie jedyna rzecz z ubrań, które kupiłam. No ale tak to już jest, słuchajcie, nie zawsze coś się upoluje. Ja to nieraz mówię, że czasem mamy nastawienie, a będzie fajnie. Ostatnio z Klaudią byłyśmy, to miałyśmy pełne siaty rzeczy, naprawdę świetnych rzeczy. Nakręcę Wam haul zakupowy z lumpeksów, z tych moich dwóch wypraw na klasykę, na drugi kanał, bo kupiłam dzisiaj też takie rzeczy do domu bardzo fajne, ale to już Wam pokażę w filmie. Natomiast ten płaszczyk kupiłam, on się też przyda na jakieś fajne stylizacje i ogólnie jest bardzo ładny, jest bardzo retro. Mam nawet pomysł na fajną stylizację z nim, więc skusiłam się, jeszcze utargowałam i kupiłam taniej, więc no. Chyba to mówiłam, tak mi się wydaje. A teraz korzystam jeszcze z tego, że jest po 15, więc jeszcze za dużo ludzi nie wychodzi z pracy i pobiegnę do sklepu zrobić zakupy, spożywkę jakąś szybciutką. Nie uśmiecha mi się to w takiej <laughs> temperaturze, ale pobiegnę. Przy okazji jeszcze zrobię więcej kroków, a później wrócę trochę do pracy, czyli popracuję nad zdjęciem, opublikuję. Może opublikuję vloga, którego wcześniej nakręciłam, bo już jest załadowany po prostu na YouTube'a, muszę go po prostu wrzucić w pewien dzień i chyba to będzie dzisiaj. I teraz tak patrzę na moją choinkę, bo w poprzednim vlogu mówiłam, że czas się z nią pożegnać.
że będę ją rozbierać. Ale jeszcze tego nie zrobiłam. <laughs> Jeszcze tego nie zrobiłam, bo nie mam po prostu czasu. Wczoraj miałam czas, ale wiecie co? Zrobiłam coś szalonego. Czytałam książkę. Czy ja wątpię? Ja w ogóle nie pamiętam, co ja mówiłam rano. Nie wiem, przez ten mróz to ja zapomniałam. Czy ja już mówiłam, że ja wczoraj przeczytałam książkę? Chyba tak, możliwe. A jak nie, to powtarzam. Przeczytałam wczoraj książkę. I to jest naprawdę ogromne, ogromne wydarzenie w moim życiu, bo ja nie pamiętam, kiedy sobie na to pozwoliłam, na ten luksus. W sumie nic nie robienia, tylko czytanie dla przyjemności. Kocham to robić, po prostu kocham czytać. A nie mam na to czasu. Zazwyczaj ten czas wykorzystuję na zrobienie czegoś namacalnego. Albo coś z pracy, albo nie wiem, uczę się szyć, albo coś ugotuję i tak dalej, więc no, przeczytałam książkę i tak się cieszę. Dobra, ubieram się, bo jeszcze nie zdążę i później wszyscy wyjdą z pracy i Biedronka będzie pełna, jeszcze będę musiała na zewnątrz czekać i zamarznę. Więc biegnę, dopóki się da. I dostałam cynk, że w Biedronce są fajne retro radia, więc zabiorę też aparat ze sobą i jak będą u mnie w Biedronce, to Wam je pokażę, bo wydają się naprawdę piękne, ale chcę je zobaczyć, czy za tę cenę w ogóle są warte kupna, czy to jest jakiś taki tandetny plastik, tylko ładnie wygląda na zdjęciu. No idziemy. Nie no, przecież płaszczyk Wam muszę pokazać. Ubiorę na ten golf, bo później i tak wszystko pójdzie do prania. Nie wiem, czy tutaj cokolwiek będzie widać. Pokazywałam Wam na wieszaku, nie pokazywałam Wam na sobie. Jest troszkę szeroki, ale co to tu, co to za bitwa? Natomiast coraz lepiej, słuchajcie, robimy kroki do tyłu. Nie może tak być. Pan i władca. Maluch. Dobra, wracam do tematu. Ale wymyśliłam fajną stylizację. Tylko muszę ściągnąć właśnie tutaj ten płaszczyk jakimś fajnym pasem, bo on wygląda tutaj jak spódnica, zobaczcie. Więc pomysł jest. A tu mam kieszeń. Ja mam tu kieszeń! Odkryłam kieszeń właśnie fajną. Naprawdę jest super, bo ona jest tak ukryta w tych plisach. I ogólnie materiał, wiecie, wszystko jest bardzo, bardzo dobre, więc ja mam pomysł na stylizację. Mam nadzieję, że będzie mi dane zrobić jakieś zdjęcia. Muszę kogoś poprosić, żeby <laughs> mi zrobił zdjęcia, bo zazwyczaj gdzieś, wiecie, w plenerze najlepiej takie zrobić, więc zobaczycie efekty pewnie. Ale fajnie, no. Udało mi się zbić go z ceny, chociaż i tak nie kosztował mało, bo 55 zł. Wychodził trochę więcej, bo to jest wełna, on nie jest taki lekki. Ale i tak uważam, że cena jest spoko. Będzie też w tym filmie haulu zakupowym, więc zachęcam Was do obejrzenia. Nie wiem jeszcze kiedy, czy już może był? Może już był. Dobra. Ubieram się i lecę. Indruś, oddasz mi ją? Można?
Tak, przestraszyłam się bardzo. Chciałabym na zakupy, Jędruś. Kupię ci coś dobrego, dobra? Kupię ci coś? Kupię wam coś. Może się dogadacie w tej kwestii jakoś. Jakieś mięsko, co? Chciałabym moje reklamówki odzyskać. Dawaj. Moje. Potrzebuję ich. Dziękuję bardzo. Wracam za pół godziny. Okej? Nie. <laughs> Czuję się jak baleron.
Zakrywanie ust i nosa oraz używanie płynu dezynfekującego lub jednorazowego.
To jest to radyjko. I już jest ciemno. Ten dźwięk, gdy śnieg skrzypi pod nogami. Co tu się zadziało? Na chwilę usiadłam. Tak, wróciłam. Mam mega czerwony nos. Ale wyglądam, jakbym była po jakiejś dobrej imprezie. Bo po prostu dzisiaj troszkę zmarzłam. Zaraz muszę wypakować zakupy. Kupiłam tym łobuzom kawałek dobrej szyneczki. Mają dzisiaj święto, tak? Stefania, dobrze słyszałaś? Szyneczka. Będzie za moment. Chciałam Wam powiedzieć tylko o tym radyjku retro. Nie kupiłam. Chociaż dosyć długo gdzieś widziałam, wiecie, w internecie te radyjko. Zastanawiałam się, czy je kupić. Chociaż w sumie, wiecie, odpalam Spotify, nie słucham nawet radia za bardzo. Ale też myślałam, wiecie, że będzie to taki fajny gadżet do filmów, może przyda mi się w jakimś filmie. Ale powiem Wam, że drogie jest to radio. Tam chyba 120 zł. No jakoś tak, 119, coś takiego. A ta jakość, jak to tak pootwierałam, no to no co ja to takie plastikowe jakieś, nie za bardzo. To chyba tyle w tym temacie. Po co drążyć? Nie kupiłam, bo uznałam, że nie jest warty swojej ceny. Pięknie wygląda z tym nosem. Wypakuję teraz zakupy, ogarnę te zdjęcie na Instagrama i zrobiłam ankietę na Instagramie, czy Instastory, czy chcecie vloga. I powiedzieliście, że tak, więc jeszcze go opublikuję. I tak będzie wyglądać moje popołudnie chyba. Nie wiem, czy coś się jeszcze wydarzy. Może zabiorę się za jakieś gotowanie, kto wie.
Jest Stefa, jest i on. Dobra, pokażę Wam jeszcze, kupiłam taki kawałek materiału. Taki dosyć duży kawałek, ale jest bardzo dobrej jakości i stwierdziłam, że coś z niego uszyję. Muszę oczywiście go wybrać. Aha, pralkę sobie puszczę. To tak, pralkę muszę puścić. Czy to jest tak wygodnie w takiej pozycji? Bo nie wydaje mi się, tak jakby tyłek u góry, reszta na dole, ale leżysz, nie? Na panci. Jest super wygodna pozycja. Zarezerwowałem, jest moja. Ojeju, ojeju. Proszę bardzo. No proszę. O. I zadowolony. Dobrze, Jędruś właśnie najpierw musi jeszcze ją dobić. Tak? Mhm. No rusza się, ona się jeszcze rusza. Szybko! Złap ją. Dobra, Jędruś ją będzie zabijać jeszcze dosyć długo. To proszę bardzo, Stefka. No i szczęśliwe zwierzaki. To tylko dzisiaj tak. Wyjątkowo, bo matki nie było. <laughs> No rusza się! Ona się rusza, Jędruś. Tylko pamiętaj, nie pod sofę. Taka jest umowa. Tam mięska nie wrzucamy pod sofę. On wszystko musi zabić, słuchajcie. Wszystko się rusza. Karma mokra jest super, bo ona już jest martwa, natomiast mięsko jak dostaje surowe, to musi je dobić, bo żyje jeszcze. Ale ta szynka nie jest surowa. No. I tak jeszcze będziesz pół godziny walczyć. No rusza się jak nic. <laughs> Oj, ty słodziaku. A, zjadam? Ale tak dziko zjadam, bo jestem takim dzikim kotem. A Stefa patrzy na niego, o co chodzi? Przecież dostajesz prosto do mordki już szyneczkę gotową. Nie trzeba się tak męczyć. Po co się tak męczysz? Kocie. Co, Stefa, chcesz jeszcze? Stefciu? Ale to musisz mi odpowiedzieć, wiesz? Bo skąd ja mam wiedzieć? Chcesz jeszcze?
O, ostatni. O, sorry. Nie zjadłeś. Chcesz kolejna? Nie zjadłeś. Ona tam leży jeszcze. Czy ty ją zjesz w ogóle? Hm? Zjadłam obiad, dodałam vloga, przerobiłam zdjęcie, w sensie wiecie, format, znak wodny i tak dalej, wrzuciłam i tak mi się spać zachciało, naprawdę tak mi się spać zachciało, więc wstałam i stwierdziłam, muszę zawiesić pranie i zacząć coś robić, bo jest po 19:00. I nie mogę teraz się zdrzemnąć, bo nie pójdę spać. Tak już mam. Więc biorę się do pracy, do sprzątanka. Nie ma Jędruś. Nie ma usypiania swojej pani. Nie ma chrapania do ucha. Tu jest winowajca. Tu jest winowajca. No właśnie. I tym się zdradziłeś, wiesz? Tym się właśnie zdradziłeś teraz w tym momencie. Wy doskonale wiecie, że jest po 19:00, nie? Stefania spała w sypialni. No i dotarła tutaj, bo jest po 19:00, a to jest czas na kolację, tak? No dobra, najpierw trzeba nakarmić koty, później mogę robić pranie. O, pojutrze leci. Widziałam to jakieś 50 <laughs> razy, ale uwielbiam, uwielbiam filmy katastroficzne. Dajcie znać, czy wy też lubicie taki gatunek filmowy. Bardzo, bardzo lubię wszystkie filmy katastroficzne. Tornada, trzęsienia ziemi, ogólnie apokalipsa. Bardzo mi się to podoba, więc będzie leciało sobie w tle. A teraz zrobię sobie chyba coś fajnego do picia. Tylko usiadłam tak sobie na chwilę, żeby sprawdzić telefon i proszę bardzo, wpełzło coś na mnie. No, taka kulka tutaj jakaś. Zagnieździło się coś. A tu nie mogę nóg wyciągnąć, bo jeszcze tu druga kulka leży.
Huragan Noelani zaskoczył meteorologów, atakując wyspy z niewiarygodną siłą.
Jak żyć?
Nie odnotowano dotąd tak silnego huraganu.
Jak żyć, no? Mały chrapacz. Ale Jędrulka, ja wiem, ty jesteś tak słodkim kotkiem. I nie tul się bardziej, tylko musimy jakoś kuleczkę tak zabrać. Zabrać, zrobić jakiś manewr. Zaraz coś wymyślę. Robimy manewr. O, tak i tak. Hop, siup. O, super. Super. Jest fajna, też jest fajna pozycja. I teraz robimy hop, siabadabadu. O, tak. I teraz wstajemy. <laughs> To nie jest takie łatwe, słuchajcie.
Słuchajcie, sprawdzimy teraz trend z TikToka. Pomysł taki. Odwróciłam bluzę. Tutaj mam kaptur. I tutaj mam kota. Chodź, kocie. Jesteś trochę większy niż takie małe kotki, ale może się tutaj zmieścisz. Ha! Proszę bardzo. Mam kota w kapturze. <laughs> Fajnie to, nie? To możemy iść do kuchni.
Parker tu Houston. Zła pogoda nad Canaveral.
Pranko powieszone.
W tym tygodniu ludzi.
Ja będę chodzić z kotem. Co ja chciałam zrobić?
Moja żona mnie zabije.
Coś do picia. Coś dobrego.
Zrozumiałem. Spójrz na te
No dobrze, chcę tutaj troszkę pokombinować, bo udało mi się zakupić pulpę z marakui w chińskim sklepie, takim prawdziwym chińskim sklepie z żywnością, z zaopatrzeniem dla restauracji. I coś chcę z tego zrobić. Nie wiem jeszcze, jak to, wiecie, samo w sobie nawet smakuje, ale pomyślałam, żeby zrobić takie smoothie, coś takiego, troszkę wody dodam i może, żeby było na bogato, tak na maksa, żeby wszyscy widzieli, bo właściwie to przez to nagrywam tego vloga, żeby wszyscy wiedzieli, że mnie stać. Zaszaleję i dodam sobie tutaj cukru. Ale troszeczkę. Wydaje mi się, że trochę dodawali w Tajlandii takich rzeczy do passion fruit. Nie wiem, mogę się mylić. Najpierw spróbuję, jak to po prostu samo w sobie smakuje i co ja muszę jeszcze dodać i co zblendować, żeby było smaczne. Powiem Wam, że to już jest bardzo pyszne, ale bardzo kwaśne, więc ja to wymieszam i delikatnie to rozcieńczę właśnie z wodą i dodam trochę tego Sprite'u, żeby po prostu no, zrobić się z tego napój i żeby było to jednak trochę słodsze. Ale naprawdę to jest mega, powiem Wam, to jest mega. To będzie dobre. To będzie pyszny drink bezalkoholowy, wieczorny do pojutrze. To jest to, czego ja dzisiaj potrzebowałam, słuchajcie. Nic nie musiałam blendować, na oko po prostu dolałam trochę wody, trochę Sprite'u i jest naprawdę pyszne. Takie bardzo orzeźwiające. Dołożę chyba tutaj jeszcze sobie kostkę lodu i popatrzę na film. Jak sobie siedzimy i czytam komentarze pod vlogiem, którego wrzuciłam dzisiaj. I się uśmiałam i w ogóle już nie mam wyrzutów sumienia, że nie sprzątnęłam swojej choinki.
Bo wy dalej macie i stwierdziliście, że grubo będziecie do lutego ją trzymać. Więc nie czuję się już źle, że nie miałam czasu i tego nie posprzątałam. A dlaczego chcę posprzątać? Przez domki, bo domki już 2 razy wylądowały na podłodze przez to, jak się gonią teraz koty. I chciałam je posprzątać, a jak je posprzątam i wyniosę do swojej tak jakby komórki lokatorskiej, żeby to wszystko poukładać, no to dobrze by było, żeby po prostu już wszystkie ozdoby poukładać. I tylko i wyłącznie o to chodzi, że jak już posprzątam, to posprzątam wszystkie ozdoby, których jest bardzo dużo w moim mieszkaniu i zrobię konkretny porządek i to mi pewnie zajmie calutki dzień, żeby to ogarnąć i poukładać wszystko tam na dole. No ale póki co niech stoi. Niech stoi, a ja się zajmę... Co? Co? Będę się zajmować innymi projektami po prostu. I troszkę odpocznę i spędzę czas sama ze sobą. Może jeszcze jedną książkę poczytam. Zaszaleję. Dobrze, żegnamy się, bo tutaj jest jeden knockout. To jest drugi. Zobaczcie, jak są blisko. Bardzo blisko. Jest naprawdę blisko. Jest moja ręka. Więc to jest bardzo duży sukces, że tak leżą blisko i się nie zabijają. Ale łobuzują sobie. Łobuzują sobie przez większość dnia. Dzisiaj bardzo widzieliście to. Więc one już śpią, a ja pewnie do nich dołączę za jakiś czas. Dziękuję Wam bardzo za tego vloga i do zobaczenia. Pamiętajcie, że na klasyce albo się pojawił, albo się jeszcze pojawi haul z dzisiejszych zakupów i nie tylko z dzisiejszych zakupów lumpeksowych. Więc obserwujcie te dwa kanały, będzie mi bardzo miło. Czyli ten i tamten. No dobra, do widzenia, pa pa!